Siemanko, ze mną Szymon.
Siemka.
Witamy z Krotoszyńskich Błoni. Jesteśmy po treningu grupowym. Szymon niedawno zadebiutował w swoim pierwszym maratonie w Łodzi. Kilka słów od Szymona na temat jego debiutu i przeżyć podczas startu.
No na pewno maraton to jest największe przeżycie dla każdego sportowca i tak samo było ze mną. Niezapomniana chwila, ale z drugiej strony no, przygotowaliśmy się już od pół roku do tego wydarzenia. Chociaż z drugiej strony też maraton to jest taki przystanek dla mnie do październikowej setki w Kaliszu. No i okej, nie?
Przypomnij, jaki wynik uzyskałeś w debiucie?
A, tak, no tak, wynik 3 godziny, 34 minuty 40 sekund. Także no, niezapomniany wynik na pewno to będzie, a teraz no, musi być tylko lepiej.
No i okej, stanąłeś na starcie, biegłeś do przodu, jak już nam tu z relacji zdawałeś, wszystko było okej, do którego kilometra?
No, wszystko było ok w sumie do 26 kilometra i naprawdę biegło się, no, w sumie biegło się dobrze. Myślałem sobie, że no, był plan, żeby przy połówce przyspieszyć, przyspieszyłem. Po przyspieszeniu biegło się dobrze, ale no, na tym 27 kilometrze ni stąd, ni zowąd tak znienacka przyszedł taki kryzys, który trzeba było zażegnać przez 2 kilometry, potem było znowu lepiej, potem kryzys znowu wrócił i już tak do końca. <laughs>
Czyli jednak, jak widzicie, maraton ma swoje prawa, gdzieś ta ściana się pojawiła, ale...
No zawsze, no trasa weryfikuje, zawsze to jest to, nie? Chociaż z drugiej strony też, no, gdybym posłuchał trenera i biegł początek <laughs> tak jak trener mówił, czyli 5, te 5:10, to obyłoby się na pewno bez żadnego kryzysu. No bo niestety początek miałem 5 minut i tak utrzymywałem cały czas.
Czyli jednak ambicje sportowe
<laughs> Tak, dały górę, nie? <laughs>
<laughs> troszeczkę pokrzyżowa, ale mimo wszystko jak na debiut świetny wynik. No to teraz przygotowania do setki, no setka będzie co robić.
Tak, też się cieszę. No, na pewno będzie wymagająca, tak.
Też warto podkreślić, że Szymon tutaj będzie się przygotowywał typowo do przebiegnięcia całego dystansu. Nie żeby tam jakiś wynik śrubować, ma przebiegnąć, ukończyć, poznać, co to jest.
No tak, logistycznie już dzisiaj wszystko z trenerem ogarnęliśmy, no. Także teraz czekam na rozpiski.
Także czekajcie, będzie więcej info o Szymonie na pewno. Dzięki.
Dzięki. Hej.